piętnaście biegów bez przegranej drużynowej i tylko trzy biegi bez zwycięstwa indywidualnego. FOGO Unia Leszno pewnie pokonała TEXOM Stal Rzeszów i umocniła się na pozycji lidera Metalkas drugiej Ekstraligi. Byki od początku spotkania zbudowały sobie przewagę, która w trakcie trwania meczu tylko się zwiększała. Dwa zwycięstwa po pięć do jednego w pierwszej serii startów, niecodzienna wygrana trzy do dwóch w biegu siódmym, dwa zwycięstwa na zakończenie trzeciej serii startów i dwie wygrane tuż przed biegami nominowanymi dały Unii zwycięstwo pięćdziesiąt pięć do trzydziestu czterech i pozwoliły na dopisanie trzech punktów do ligowej tabeli. Leszczynianie w dziewięciu kolejkach zdobyli osiemnaście punktów i mają dwa punkty przewagi nad wiceliderem Abramczyk Polonią Bydgoszcz. Poza wynikiem meczu kibiców leszczyńskiego klubu z pewnością cieszy fakt, że tylko na strachu zakończył się groźnie wyglądający upadek Janusza Kołodzieja z biegu siódmego. Kapitan na szczęście wstał o własnych siłach i mógł kontynuować udział w zawodach.